Cześć droniarze, z tej strony Michał z programu MotoMichu.
Oraz Robert z kanału Drony one two three Go.
Tak jest. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie o nagrywaniu filmów, yy, o lataniu dronami oraz o sportowych wózkach. Na przykład właśnie jak ten kucyk za nami stoi.
Czyli Ford Mustang z roku dwa tysiące dziewiętnastego, silnik dwa trzy EcoBoost, który generuje moc trzystu koni mechanicznych, podawanych na tylnią oś przy pomocy skrzyni biegów.
O, no to grubo. Będzie się działo, ponieważ mamy zamiar Was zabrać na wycieczkę po Krakowie. Będziemy tam kręcić nocne i dzienne sceny trzech statków latających, czyli D J I F P V, Mavic R dwa oraz Mini dwa. Mamy też lustrzanki, mamy aparaty, także przygotujcie się, będzie się działo. No i słuchajcie, już jesteśmy w środku, w tym pięknym cacuszku, skóra, fura i komura, ale nie w tym rzecz. Będziemy dzisiaj ogrywać te samochody z zewnątrz, nie w środku, także dzisiaj wyjątkowo macie możliwość popatrzeć, jak, te furecz-, jak ta fureczka wygląda, y, w środku, bo naprawdę jest na czym oko zawiesić.
Robi wrażenie.
Oj, robi, robi. Także Michał, może przejdźmy do szczegółów. Co my tutaj mamy w tym wózku?
No to jak na klasyczny amerykański samochód przystało, jest to dość sportowa konstrukcja coupé. Z silnikiem dwa trzy, tak jak już wspominałem. Dla niektórych fanatyków motoryzacji no nie jest to Mustang, ale wiele też uważa, że jest to wspaniały samochód, który jak na europejskie standardy emisji spalin działa i dobrze chodzi.
Niestety muszę Ci się wtrącić, ponieważ dokładnie to samo mówią o D J I F P V, że to nie F P V. A jest to F P V tak samo jak to jest Mustang, pełnoprawny, bo jechałem nim, miałem przyjemność i powiem was, Wam szczerze, że robi wrażenie.
Także jak na klasycznego pony cara przystało, siedzimy w dość ciasnej coupe konstrukcji, która fajnie oddaje sportowy charakter tego samochodu.
Oj, oddaję.
No i co my tu możemy znaleźć? Kierownica, drążek zmiany biegów, drążek hamulca ręcznego, piękny wyświetlacz, przełączniki, do których zaraz zresztą przejdziemy.
Jak trochę nie w amerykańskim muscle carze, bo trzeba też powiedzieć, że jest tam tylko i wyłącznie dwa pedały, czyli gaz i hamulec, ponieważ jest to w pełni automat.
Ale jak dobrze wiemy, Amerykanie są dość leniwi, więc automat to dość popularna rzecz w Stanach.
Tak jest, popularna konstrukcja. Także słuchajcie, piękne cacuszko, ale oczywiście w tym odcinku, jak zobaczycie, dołączy do nas kolejny.
No i słuchajcie, teraz go sobie zapalimy, czyli hamulec w podłogę i guziczek.
No i tu nam się pokazują piękne ekrany. O, i teraz słuchajcie. Tutaj mamy takie przełączniczki, czyli tutaj mamy światła kontrolne, kontrolki. Tutaj sobie możemy wyłączać trakcję, ale tego to raczej nie będziemy na razie robić. Tutaj mamy przełączanie trybów jazdy, czyli już wam pokażę. O, tutaj. I tutaj się przełącza tryby kierowania. A w kolejnym tryby jazdy samochodu. Czyli normalny, sportowy, wyścigowy i tor. No i tak tutaj się prezentuje. Wyżej oczywiście wszystkie nagrzewnice i tak dalej. Oczywiście na kierownicy też mamy różne ciekawe panele, które pokazują nam ciekawe parametry tego samochodu. Z tyłu, za kierownicą, manetki zmiany biegów. No i tak to w sumie wygląda. No i teraz mamy tutaj jak w klasycznym muscle carze od lewej do prawej obrotomierz i możemy sobie gazować. Nie będziemy tu go pałować, ale ogólnie silnik dwa trzy daje radę. Tak. Jeszcze mamy jak w standardowych Mustangach tutaj nam napis Mustang, czyli dobrze wiemy, w jakim samochodzie się znajdujemy. Słuchajcie, z tyłu na naszym koniku znajduje się konik i standardowe jak w Mustangach potrójne światła, które są też kierunkowskazem. A kierunkowskazy standardowo od prawej do lewej lub od lewej do prawej.
Ale wracając do tematu, a tematem jest, jak sami wiecie, realizacja tego odcinka, to chciałbym Wam powiedzieć, że Michał oprócz tego, że jest no, amatorem, czy fanatykiem, czy jak zwał, motoryzacji, to jest również pilotem dronów i pomoże mi właśnie przy realizacji tego odcinka. Będziemy, słuchajcie, nagrywać w porze nocnej, dziennej, yy, przy użyciu, tak jak mówiłem wcześniej, trzech droników. Zobaczymy, jak to wyjdzie, yy, a ujęcia na tle Krakowa myślę, że powinny zrobić wrażenie. Także yy, nawiązując do tematu, yy, film był realizowany, a właściwie nagrywany jednego dnia, natomiast obróbka trwała przez dwa tygodnie. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Tym bardziej, że jest to yy, powiedzmy semi-profesjonalna produkcja, yy, a właściciele tych samochodów yy, również bardzo chętnie nas w tym wspierali i dali ze siebie wszystko, ponieważ jak sami zauważycie, na tym filmie dosyć sporo się działo. My też lataliśmy dosyć sporo na, powiedzmy, granicy ryzyka, zwłaszcza dronami, dronem typu F P V.
Także zapraszam Was serdecznie na ten premierowy odcinek, który wyemitujemy już niebawem. Michał jeszcze może coś doda od siebie.
Ja dodam tylko, że to będzie dobra produkcja.
Tak jest. Także już się widzimy niebawem. Trzymajcie się. Nagrywając jakąś produkcję przy użyciu drona, musimy w szczególności zwrócić uwagę na szeroko rozumiane bezpieczeństwo. I oczywiście, jeśli chodzi o statki powietrzne, ten poziom bezpieczeństwa jest znacznie większy, jeżeli do produkcji wykorzystujemy typowe Maviki, ponieważ posiadają one chociażby właśnie sensory i detektory ruchu. Także mogą one zadziałać w taki sposób, że wykryją tą przeszkodę i zatrzymają się przed nią lub ewentualnie ją ominą. Oczywiście, jeżeli latamy w porze wieczorowo-nocnej, te sensory mogą nie zadziałać. Natomiast i tak ten poziom bezpieczeństwa, latając takimi typowymi Mavicami, jest znacznie wyższy. Jeśli chodzi o produkcję przy użyciu dronów typu F P V, oczywiście one nadają takiej produkcji zupełnie innego klimatu. Możemy użyć je chociażby do nagrywania jakichś dynamicznych obiektów, tak jak tutaj chociażby właśnie kręcąc takie ujęcia samochodów przemieszczających się dosyć szybką prędkością. Jednakże, żeby wykonać taki bezpieczny lot, musimy sobie zabezpieczyć osobę, która będzie naszym obserwatorem. W tym wypadku był to Michał, który bacznie obserwował mojego drona, kiedy latałem dosyć agresywnie, co prawda, jednakże wydaje mi się, że dosyć również bezpiecznie nad samochodami lub obok tych samochodów. Jeśli chodzi natomiast o kwestie techniczne podczas nagrywania tych filmów, to oczywiście w porze nocnej ciężko było użyć takiego typowego drona F P V, ponieważ klatkaż standardowo ustawiony jest tam na minimum pięćdziesiąt w ciągu jednej sekundy. Zazwyczaj jest to ich sześćdziesiąt, a więc jest to relatywnie bardzo mało czasu, żeby naświetlić taki kadr. Dlatego tego drona D J I F P V użyłem głównie podczas kręcenia dziennych kadrów lub tak jak było to chociaż na galerii, gdzie miejsce było dosyć dobrze oświetlone, mogłem wykorzystać właśnie do produkcji, y, takiego dynamicznego kadru. Pozostałe ujęcia były kręcone za pomocą typowego Mavica, a mam tutaj na myśli R dwa oraz Mini dwa. Yy, oczywiście ten rodzaj filmowania może jest troszkę mniej efektowny, natomiast pozwala on uchwycić obiekty w porze nocnej bądź wieczorowo-nocnej, ponieważ klatkaż tutaj użyty wynosił trzydzieści, a tam gdzie było zupełnie ciemno dwadzieścia cztery klatki.
Tym oto pięknym widokiem chciałbym się pożegnać.
W tym filmie i zaprosić wszystkich do kolejnego już niebawem na naszych kanałach, moim i Roberta z kanału Drony one two three Go.
Trzymajcie się.
Puu!